Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Citroena C-Elysee wyposażonego w trzycylindrową jednostkę jeden dwa V T I o mocy siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika za kolektorem ssącym umieszczone zostały wtryskiwacze gazowe B R C, poniżej reduktor B R C Genius M B, filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej oraz komputer sterujący zamocowany został pod reflektorem. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz usytuowany został po prawej stronie kierownicy przed dźwignią zmiany biegów. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści i wysokości dwustu czterech milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Citroen C-Elysee z instalacją gazową B R C.